Jeżeli masz problemy z poczuciem humoru i dystansem do świata lub cierpisz na nadciśnienie i uwiąd starczy, nie oglądaj tego teledysku. W każdym innym wypadku przed włączeniem klipu zapoznaj się z pojęciem słowa ironia i skontaktuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż teledysk niewłaściwie zrozumiany może zagrażać twojemu życiu.
Niedaleko jeziora, oj, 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 stała Krysia spragniona, oj, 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 oj. Icu, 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 traweczka zielona, icu, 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 aż powyżej kolana. Icu, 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 traweczka zielona, icu, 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 aż powyżej kolana. Kiedy ujrzał jej ciało, oj, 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 to w nim wszystko zadrżało, oj, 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 oj. Icu, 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 traweczka zielona, icu, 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 aż powyżej kolana. Icu, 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 traweczka zielona, icu, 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 aż powyżej kolana. On jej szukał za uchem, oj, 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 ona miała pod brzuchem, oj, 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 oj. Icu, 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 traweczka zielona, icu, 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 aż powyżej kolana. Icu, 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 traweczka zielona, icu, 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 aż powyżej kolana. Jakże ja ci dziadu dam, oj, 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 skoro nie wiesz, gdzie ja mam, oj, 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 oj. Icu, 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 traweczka zielona, icu, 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 aż powyżej kolana. Icu, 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 traweczka zielona, icu, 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 aż powyżej kolana.
Kieliszki do góry, hej wesele, zaczniemy w sobotę, skończymy w niedzielę. I tu ścian nikt nie będzie podpierał, nikt nie zapomni tego wesela. Kieliszki do góry, hej wesele, zaczniemy w sobotę, skończymy w niedzielę. I tu ścian nikt nie będzie podpierał, nikt nie zapomni tego wesela. A pan młody ciągle jest zamyślony, wpadłeś na zawsze w panny młodej szpony, przez kolegów zostałeś spisany na straty.
Tyle długich lat o ciebie gwiazdy nieraz nocą pytałem i gdy samotnie szedłem przez ten świat, szukałem ciebie, tylko ciebie szukałem, dziewczyno moja, moja dziewczyno. Teraz już wiem, na pewno wiem, że to miłość, gorące noce w upalne dni. Na pewno wiem, że to właśnie ty, dziewczyno.
Niech się leje czysta, póki noc jest młoda, póki nam nie szkoda. Polej, bracie, polej, zostań ze mną jeszcze. Chcę do rana tańczyć, tańczyć aż po świt. Polej, niech się leje czysta, póki noc jest młoda, póki nam nie szkoda. Polej, bracie, polej, zostań ze mną jeszcze. Chcę do rana tańczyć, tańczyć aż po świt. Hej! Przez życie za pan brat zmieniamy cały świat i tak wtuleni, zapatrzeni.
Hej dziewczyno miła moja, znowu dziś ujrzałem cię. Twe warkocze zaplecione dzisiaj znów urzekły mnie. Twoje usta tak czerwone wyszeptały mi, że będziesz kochać, będziesz kochać mnie.
Misiek! Misiek! Jak się jeździ? Misio! O, misio mamie D.
Hej dziewczyno miła moja, powiedz, czemu nie chcesz mnie?
Podobało, co piesio? Jak się podobało, he? Jak się podobało? Ty żmijo, ty.
Trafił ci się facet piękny i wspaniały, niemal idealny, prawie doskonały, śliczny, pięknooki i wysportowany, sianem portfel ma wypchany. Ty zadbaj o niego, on zadba o ciebie, będzie wam jak w niebie. Hej! Piękna, młoda, ty nasza wariatko, wczoraj byłaś panną, dziś jesteś mężatką. Szczęścia, zdrowia i spełnienia marzeń, tego wam życzymy i śpiewamy razem.
Moje szczęście moje,
Mężu drogi, ja się boję.
Razem burzę przetrzymamy, razem przecież się kochamy. Żono moja, serce moje.
Mężu drogi, już we dwoje.